Na sianowskim ekranie oscarowe dzieło Kafarnaum. Kafarnaum to film, który ogląda się zarówno z poczuciem duchowego uniesienia, jak i narastającej beznadziei. W swoim trzecim pełnym metrażu Nadine Labaki pokazuje nam zrujnowane ulice Bejrutu oczami małego Syryjczyka. Chłopiec wychowuje się w patologicznym środowisku, które całkowicie pozbawia go uroków dzieciństwa. Gdy jego młodsza siostra zostaje wydana za mąż i zabrana na jego oczach i w wyniku dalszych perturbacji w filmie, chłopiec staje przed sądem i oskarża swoich rodziców za sprowadzenie go na ten świat. Jeśli jesteś ciekaw, jak potoczy się dalej ta historia, zapraszam do kina Zorza w czwartek o osiemnastej trzydzieści.